Wesołe przygody bliźniaków Klary i Kuby. Klara, Kuba, mama Patrycja, tata Piotr. Jedynka z matematyki.
Pewnego dnia Klara z Kubą mieli bardzo pracowite popołudnie.
I jak wam idzie nauka?
Dobrze, mamusiu.
A tobie, Kuba?
A tak sobie, nie za bardzo lubię matematykę.
Kochanie, matematyka to bardzo ważny przedmiot, dlatego proszę cię, przyłóż się do tego sprawdzianu. A jeśli czegoś nie rozumiesz, poproś siostrę, żeby ci wytłumaczyła.
To co, poradzisz sobie, czy ci pomóc? Możemy razem poćwiczyć te ułamki.
Spoko, ja wszystko pamiętam z lekcji, więc nie muszę się już uczyć.
Serio? No nie wiem, jak chcesz. Ja niestety nie, więc siadam do wkuwania.
Co za nudy, nie chce mi się tego powtarzać. A może sobie chwilkę pogram na laptopie? Nauka nie zając, nie ucieknie. Włączę sobie Minecrafta.
Nagle do pokoju wchodzi mama.
Kuba, co to ma znaczyć? To chyba nie pora na granie. Miałeś się uczyć. Przyniosłam wam sok do picia, a laptopa zabieram.
Dziękuję, mamusiu. Oj, Kuba, nieładnie, nieładnie.
Idę uczyć się gdzie indziej, bo tu nie mogę się skupić. Wszyscy mnie denerwują. O, pouczę się w sypialni rodziców.
Kuba naprawdę miał bardzo dobre zamiary, jednak gdy zobaczył telefon taty, nie mógł się powstrzymać pokusie.
Hmm, tata też ma zainstalowaną tą grę, bo już kiedyś grałem. Pogram sobie chwilkę. Tu przynajmniej nikt mi nie będzie przeszkadzał.
Czas bardzo szybko mijał.
No, chyba już wszystko powtórzyłam. Mam nadzieję, że jutro pójdzie mi dobrze. Ciekawa jestem, jak idzie nauka Kubie. I jak, wyuczony na sprawdzian?
E, chyba tak. Powtórzyłem materiał kilka razy, więc chyba tak.
Dobrze, że wy już w łóżku. Musicie wypocząć przed jutrzejszym sprawdzianem.
Oj tak, męczące było to popołudnie.
A dla mnie jakie męczące. No ale niestety matematyka to bardzo ważny przedmiot.
Kuba zaczął nerwowo się tłumaczyć.
Tak, synku. Śpijcie słodko.
Dobranoc, mamusiu.
Hmm, bateria mi wysiada czy co? Dziwne, bardzo mało używałem dzisiaj telefonu, a cała się rozładowała. Kochanie, widziałaś ładowarkę do telefonu?
Leży w szufladzie koło łóżka.
Pobudka, wstajemy do szkoły.
Mamusiu, ja nie dam rady pójść dzisiaj do szkoły.
A to dlaczego?
Y, boli mnie głowa i brzuch i, i noga też mnie boli. Nie dam rady nawet iść.
Ale wymyślasz.
Wcale, że nie wymyślam. Serio.
Tak, jasne.
Wiem, że się stresujesz sprawdzianem, ale uwierz mi, że lepiej będzie, jak napiszesz go ze wszystkimi. A poza tym nie będziesz szedł, tylko zawiozę was tak jak zwykle. A jak będzie cię coś bolało, to powiedz pani wychowawczyni, to zadzwoni do mnie, okej?
Okej.
Na lekcji matematyki pani rozdała sprawdziany.
Piszemy samodzielnie. Czas start.
Kuba spojrzał najpierw na kartkę papieru, później w prawo i w lewo. Wszyscy zaczęli rozwiązywać zadania, tylko on sam miał ogromną pustkę w głowie.
O nie, ja nic nie umiem. Przecież nie mogę oddać pustej kartki. Psst, Bartek, co masz w pierwszym zadaniu? Bartek, słyszysz?
Kuba, pierwsze i ostatnie ostrzeżenie. Jeśli jeszcze raz będziesz zaglądał do kolegi, to zabiorę ci sprawdzian i dostaniesz jedynkę.
Przepraszam.
Co on wyprawia? A niby wszystko miał umieć. Proszę pani, ja skończyłam.
Dobrze, Anitko, oddaj mi pracę i możesz wyjść na korytarz. Każdy, kto skończy pisać, może wyjść na korytarz. Dziękuję. Kuba, jak ci idzie, bo zostało już niewiele czasu do dzwonka.
Kuba jako jedyny został sam w klasie i miał naprawdę niewesołą minę. Czas minął nieubłagalnie i zabrzmiał głośny dźwięk szkolnego dzwonka.
Przykro mi, ale musisz oddać kartkę.
Proszę.
Pani spojrzała na sprawdzian Kuby.
Przykro mi, ale będę musiała zgłosić to twoim rodzicom.
I jak ci poszło? Bo mi całkiem dobrze.
A mi tak sobie.
To dlatego, że za mało się uczyłeś.
Tego dnia Kuba bardzo szybko wracał ze szkoły do domu. Prędko pobiegł do sypialni rodziców i wykasował es em esy od pani, która zaprosiła ich na spotkanie odnośnie sprawdzianu.
I jak wam poszło?
Mi super. Mam nadzieję, że dostanę piątkę.
A gdzie Kuba?
A nie wiem, może w łazience?
Następnego dnia wychowawczyni Klary i Kuby oczekiwała na ich mamę.
Hmm, bardzo dziwne. Zawsze mama Kuby przychodziła na spotkania. Musiało się coś stać. Zadzwonię do niej.
Halo, mama Kuby i Klary? Dzień dobry, tak, to ja. Tu wychowawczyni Kuby. Czy coś się stało, że pani nie dotarła na spotkanie? Nic się nie stało, ale jakie spotkanie? O niczym nie wiem. Wysłałam do pani es em es a odnośnie dzisiejszego spotkania. Chodzi o Kubę i jego ocenę ze sprawdzianu z matematyki. Proszę poczekać chwilę. Wsiądę w samochód i będę za dziesięć minut w szkole. Dobrze, czekam. Dzień dobry, już jestem. Co się stało? Spokojnie, proszę usiąść. Porozmawiamy.
W tym czasie Kuba zauważył nieobecność mamy.
Klara, a gdzie mama?
Nie wiem, widziałam, jak wsiadała w samochód i szybko odjechała.
Kuba bardzo się zmartwił słowami Klary.
To jest właśnie praca pani syna.
Mama spojrzała na kartkę i ocenę Kuby.
Jedynka? Przecież się uczył. Zauważyłam, że Kuba ostatnio jest bardzo rozdrażniony i rozkojarzony. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Hmm, a może to o to chodzi? Tak, na pewno o to. Bardzo pani dziękuję za informację i uświadomienie mnie w kilku kwestiach. Porozmawiam z synem. Ja również dziękuję.
Kiedy mama wchodzi do domu, Kuba już wie, że czeka go poważna rozmowa.
Dobrze, że jesteś. Musimy porozmawiać.
Chyba domyślam się o czym.
Powiedz mi, jak to się stało, że dostałeś taką słabą ocenę ze sprawdzianu? Co miało na to wpływ? Miałeś się uczyć, a co faktycznie robiłeś?
Yy, bo ja, ja nie chciało mi się uczyć i troszkę grałem.
Przecież zabrałam ci laptopa.
Poszedłem uczyć się do waszej sypialni i jak zobaczyłem telefon taty, to nie mogłem się powstrzymać i zacząłem na nim grać w Minecrafta.
Aha, to wszystko jasne. Już wiadomo, dlaczego taty telefon był całkiem rozładowany.
Grałeś cały czas zamiast się uczyć? To nie dziwne, że dostałeś jedynkę.
Powiedz mi jeszcze, czy to ty wykasowałeś wiadomość od nauczycielki o spotkaniu?
W tym momencie zapadła cisza.
Odpowiedz mi proszę na pytanie.
Tak, to ja. Przepraszam, mamusiu. Nie wiem, dlaczego tak zrobiłem. Chyba dlatego, że bardzo się bałem.
Oj, zawiodłam się na tobie. Teraz widzisz, że spędzanie za dużo czasu przy grach źle wpływa na szkołę i twoje oceny.
Przepraszam. Obiecuję, że poprawię ocenę z matematyki i nie będę już w ogóle grał w gry, tylko się uczył.
Oj, to na pewno. Gry zakazane do odwołania.
Dobrze, tylko nie gniewaj już się na mnie, mamusiu.
Dobrze, że już wszystko sobie wyjaśniliśmy.
Klaro,
No co tam?
mam prośbę, czy mogłaś mi by wytłumaczyć te ułamki?
No jasne, będę twoją nauczycielką. Super!
Następnego dnia Kuba z uśmiechniętą miną wraca ze szkoły.
Mamusiu, mamusiu, nie uwierzysz.
Co się stało?
Poprawiłem ocenę ze sprawdzianu na cztery z plusem.
Naprawdę? Bardzo się cieszę, synku. Gratuluję. Tata też będzie z ciebie dumny.
To wszystko dzięki mnie, że ci tak dobrze wytłumaczyłam.
Oczywiście, że tak. Będzie z ciebie dobra nauczycielka.
Hmm, kto wie? Drogie dzieciaczki, jeśli podobało wam się, zostawcie dla nas łapkę w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału Ciekawe Zabawki.
Piszcie komentarze, a my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia!
Do zobaczenia.